Witam, witam na moim kanale. Witam Cię po raz kolejny, Kasiu, i powiedz mi, o czym dzisiaj sobie porozmawiamy.
Myślę, że bardzo aktualnym tematem jest pojęcie sztuki zaangażowanej. O tyle interesujące, że dotychczas głównie rozumiane jako sztuka polityczna, wynika to przede wszystkim z okresu PRL-owskiego w Polsce, kiedy <clears throat> sztuka była jakimś kontrastem. Z jednej strony była sztuką propagandową po stronie władzy, dokładnie, a z drugiej <clears throat> strony buntem opozycji.
No tak, programową taką.
Czyli to był jakby taki inteligentny sposób wypowiedzenia jakichś swoich kontropinii, czy przekazania społeczeństwu jakichś treści w sposób ukryty przed władzą. Często, no bo tak musiało być. Chociaż nie do końca jest to właściwe pojmowanie sztuki zaangażowanej, ponieważ oczywiście wcześniej istniała taka sztuka i to na całym świecie. Mówi się nawet, że Matejko to była sztuka zaangażowana.
No to była taka, to się tak może niefajnie nazywa, urna naszego narodu, prawda? Bo wtedy, kiedy Matejko tworzył, to Polska nie istniała. No i on miał swoją misję dziejową, żeby wskrzesić te duchy narodowe, wszystkie te legendy i tak dalej. No gdyby nie on, no to być może zupełnie inaczej byśmy sobie wyobrażali taką bitwę pod Grunwaldem, dajmy na to, nie?
Tak samo można by było powiedzieć o Grottgerze i kilku innych twórcach, więc każdy artysta, który chciał <clears throat> skomentować jakąś sytuację polityczną, społeczną, wypowiedzieć się w sposób twórczy na ten temat, no to mógł podchodzić, do dzisiaj może podchodzić pod właśnie nurt sztuki zaangażowanej.
Tak. Tak. Zresztą były tam takie obrazy jak wolność prowadzona na
Lud na barykady.
wolność prowadząca lud na barykady i takie malarstwo rewolucyjne. Nawet to dość zabawne, bo zanim powstał socrealizm taki doktrynalny, no to przecież ci awangardowi artyści, tacy od suprematyzmu i tak dalej, też robili te rzeczy z myślą taką, że tutaj prawda, ukażą jakoś ten komunizm czy socjalizm i tak dalej, i tak dalej. No potem oczywiście to tak wyszło, że jednak bardziej zrozumiała, przedstawiająca sztuka została zaakceptowana jako ta obowiązująca. No i to tak zwykle jest, że jeden nurt jest ciągnięty tam przez jakąś linię państwa, szczególnie jeśli jest to państwo totalitarne, nie? Albo jakoś tam opresyjne. No ale tak abstrahując od tego, to bardzo, bardzo, od bardzo dawna nam towarzyszy polityka w sztuce. W jakby różnym wydaniu. To nie zawsze jest jakaś dobra sztuka. Nie?
Tak, to prawda. Myślę, że takim momentem, kiedy na świecie się wyświetliły pierwsze takie, czy kiedy świat zauważył ten rodzaj sztuki, to głównie był okres rewolucji francuskiej, bo wielu artystów wtedy europejskich, szczególnie właśnie francuskich, komentowało.
No. Była taki kolejny obraz tam Przysięga Horacjuszy i jeszcze tam by się znalazło kilka tam.
Tak.
Tratwa Meduzy jest z tego okresu, to też takie tam związane troszeczkę, no tam ogólnie romantyzm też wszystkie te swoje zrywy ilustrował, po prostu ilustrował. To nie był nurt ograniczony do literatury wyłącznie przecież.
Dokładnie. To była głównie sztuka figuratywna, oczywiście przedstawiająca.
Tak.
Teraz nadeszły też o tyle interesujące czasy dla sztuki, że no, ten termin bardzo się poszerzył, ponieważ nie jest to wyłącznie sztuka polityczna, bo też sztuka związana z religią czy z jakimś tam buntem społecznym, wielowymiarowym, nie tylko właśnie związanym tylko i wyłącznie z polityką.
Mhm.
Mamy tutaj też w ogóle różne postawy społeczne, czy nurty takie jak LGBT i tak dalej, tak dalej. I to też idzie wszystko w nurt sztuki zaangażowanej.
Tak. No bo to jest trochę tak, że <clears throat> tak jak u nas za komuny, bo tam ta sztuka taka rządowa i tak dalej, ten socrealizm i taka kontra, nie? To zawsze wiąże się z tym, że jakby sztuka odpowiada na potrzeby ducha. I jak mamy jakiś dominujący nurt, to krytykę jakby tego nurtu to się nie ogranicza tylko do, nie wiem, głupich komentarzy w internecie albo ludzi, którzy tam niby nas reprezentując na przykład się wzajemnie obrażają, tylko no, bardziej wyrafinowanym sposobem na krytykę społeczną jest na przykład namalowanie obrazu, prawda? Albo, nie wiem, no tak protest arty też były takie zrobienie jakiegoś happeningu, napisanie piosenki i tak dalej. Takich przykładów jest mnóstwo. No i w plastyce to też jest. Ciekawe jest, że zawsze, żeby zobrazować rzeczywistość, to mamy jakby dwie strony jednej monety. Monetą jest oczywiście rzeczywistość, a tutaj mamy to za i przeciw. Ta dominująca, powiedzmy, tendencja albo ta będąca na uprzywilejowanej pozycji i druga, która się przebija i ma charakter taki bardziej Bardziej rewolucyjny albo na zasadzie tego sprzeciwu społecznego, tam przynajmniej jakiejś grupy, nie? Więc tak, każdy...
Albo manifestu, tak? Wyświetlenia się po prostu, jakiejś tam postawy.
No dlaczego? Tak, i no, artyści piszą manifesty za każdym razem, jak się pojawia jakaś grupa artystyczna lub jakiś nurt, nie? No to też nie ma w tym przypadku, nie?
Można też <clears throat> nawet o tyle szerzej tutaj pomyśleć, że również i akcjonizm wiedeński, i dadaiści, już nie mówię na przykład o sztuce feministycznej, tutaj wszystko możemy podciągnąć pod właśnie jakiś sposób manifestu, czy w ogóle objawienia konkretnej postawy, która jest być może jakąś kontrpostawą, czy czymś nowym, niespotykanym.
Tak. Tak. No to zawsze jest taka chęć opowiedzenia o przemianach, które kształtują społeczeństwo, nie? I jakby czasem jesteśmy za, czasem jesteśmy przeciw, prawda? I to jest tak, i pewnie znajdą się artyści po jednej i po drugiej stronie barykady. Tylko no, ja na przykład jestem za tym, żeby się wypowiadać w ten sposób. No, on jest bardziej na poziomie, bardziej wyrafinowany niż to, co często ludzie robią normalnie, no bo mamy jednak pewien kryzys dialogu, to znaczy go nie ma. To, co jest, nie klasyfikuje się jako normalna rozmowa czy dialog, bo jest za dużo agresji, za mało słuchania, za dużo erystyki i takiej sztuki wygrywania, jakby w ogóle dało się wygrać dyskusję, takimi tanimi chwytami i to chodzi. Potem każdy mówi, o, ale go zakasował, nie? No i tak dalej. No to sztuka wymaga tego, żeby się zatrzymać na chwilę, pomyśleć i przeanalizować coś, nie?
No powinna powodować jakiś dyskurs, tak?
Przynajmniej w teorii. Tak.
Prowokować.
Refleksję, nie?
<clears throat> Tak.
Więc samo to sprawia, że powinno się nie reagować impulsywnie, tylko jednak jest ten element intelektualny w tym, albo przynajmniej wglądu emocjonalnego w siebie. To takie bardzo jungowskie, tak na marginesie. Ale abstrahując od tego, no to też z tym bywa różnie, bo niektóre prace tak mocno skandalizują, bo teraz pytanie właśnie, no nie wejdzie się artyście do głowy, nigdy nie wiadomo, czy jemu zależało na skandalu, czy po prostu tak wyszło, bo on się wypowiedział pewnym skrótem. Nie jest to tak jasne, jakby mówił i by miał, nie wiem, stek różnych słów, zdań i zwrotów, że mógłby to określić, tylko medium plastyczne tak działa zazwyczaj na nasz dominujący zmysł, ale też w taki czasem uderza nas tak wręcz wprost do żywego, nie?
No właściwie <clears throat> też tutaj pytanie jest...
No to tak każdy też ma inną wrażliwość, nie?
Pytaniem też jest to, czy sztuka zaangażowana, czy sztuka wymagająca koniecznie musi być brutalna, czy koniecznie musi być wulgarna, ponieważ doszliśmy do takiego momentu, wydaje mi się, że to, co powiedziałeś, Często ludzie idą na skróty i myślą, że jeżeli chcą opowiedzieć jakąś historię, to ona musi się wyświetlać tak, żeby się wybić spośród wszystkiego, co jest dookoła.
Tak, no, jakby miała być nagłówkiem w gazecie, no to nie o to chodzi.
Tylko tak, i to też jest droga na skróty, ponieważ mi brakuje takiej sztuki intelektualnej, która jest prowokacją, ale to jest prowokacja sprytna, inteligentna, niedosłowna, tak? Ponieważ doszliśmy do takiego rzeczywiście brut artu, który nas otacza wszędzie.
Mhm.
To jest taki wręcz manifest bardzo wprost. Tam nie ma nic do odkrycia, wszystko jest kawa na ławę. I o tyle, o ile w momencie, kiedy to było przełomowe dla danego, nie wiem, momentu i w historii sztuki się to zapisało.
Jak się walczyło z jakąś pruderią, to miało jeszcze jakiś sens.
Tak.
No.
A w tym momencie, no niestety robi się to wtórne i wydaje mi się, że bardzo brakuje takiej sztuki właśnie zaangażowanej intelektualnie, która byłaby sztuką wymagającą, tak jak właśnie powiedziałam.
Tak, no ale to też jest taki problem, bo tak, w ogóle nie ma sztuki zaangażowanej, jeśli nie wywołujemy pewnego wstrząsu i efektu, więc coś tam trzeba to tak zrobić, żeby ktoś nie mógł przejść wobec tego zupełnie obojętnie, bo to w ogóle musi jakoś bardziej znaleźć tego odbiorcę, niż że ja teraz będę przechodził koło czegoś, co działa na mnie mniej więcej tak, nie wiem, intensywnie jak tapeta, czyli wcale, <laughs> prawie, nie? Że mogę to spokojnie zignorować. A, o kurczę, to patrzyłem się na to bezwiednie, a to chodzi o to. To nie jest też dobre, więc to trzeba by wypośrodkować, bo z drugiej strony ty masz rację, że jakby chyba nie o to chodzi, żeby robić z tego taką intelektualną pornografię. To teraz my powiemy, kawę na ławę wyłożymy, będziemy pokazywać coś wprost, no już wszyscy mówią wszystko wprost i tak dalej, już dajcie spokój, to może o tym jakby to nie chodzi o to, żeby dogrzebać się do emocji, bo autentycznych, bo autentycznych emocji, ale negatywnych jest wręcz być może za dużo.
Za dużo, dokładnie.
No.
No, mamy... <clears throat>
To może właśnie tak od strony intelektualnej to lepiej jest wystudzić. No, brakuje takich duchampowskich zabaw, nie? Trochę.
Dlatego myślę, że warto, żebyśmy przybliżyli Wam w kolejnych odcinkach, naszych spotkaniach kilku twórców, o których było głośno i jest głośno, i żebyśmy sobie przemyśleli wspólnie to, czemu ta sztuka w ogóle ma miejsce, o czym ona opowiada i czemu jest o niej głośno i czemu ona się dobrze sprzedaje.
No tak. I jeszcze rozpatrzyli to w takim kontekście, jak jest to odbierane przez społeczeństwo, bo są niektóre takie pomysły, że wiecie, tam artysta mówi, co miał na myśli, coś istnieje niby w jakimś tam kontekście, zyskuje jeszcze inny kontekst przez reakcję i tak dalej, i tak dalej. To są bardzo ciekawe rzeczy. Zachęcamy serdecznie.
Oglądajcie.